Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto.
W czasie urlopu auto wreszcie nabrało kształtów. Jak widzisz, tutaj rozpoczęła się faza wyrównywania tych powierzchni. Zaczęliśmy znów od samego przodu, żeby już yy, było, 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 nie wiem, żeby, żeby już to skończyć i, i wyjść już stąd na zero, czyli robimy już na, na gładko, już na wyjściowo przód i dopiero później będziemy te blachy demontować i, i robić.
Mhm. Tak.
Kształty, wszystko na kwadrat, jak to miało miejsce przy Bentleyu, nie wiem, czy wszyscy pamiętają, pewnie tak. Po to, żeby uzyskać właściwy kształt, musimy zrobić linię, os, linię, linię prostą na kant, dopiero później to wszystko łagodzimy. Ta sama sytuacja ma miejsce ze zderzakiem, z pokrywą siby, chyba bagażnika w tym wypadku. Najpierw wszystko robimy na kant, dopiero później będziemy robić fazy i to wszystko robić na okrągło.
Łagodzić.
Tak.
Dobra.
W tym egzemplarzu nie istniały halogeny. I tutaj jeszcze Łukasz, jak będziesz miał z Patrykiem może przyjemność się spotkać, musimy ustalić, co robimy tutaj w te miejsca. Czy wstawiamy kratki
Mhm.
i malujemy tą wnękę na czarno, jak to ma miejsce w niektórych egzemplarzach Lambo, czy kombinujemy tutaj jakiś halogen. Tutaj tylko, że ten halogen należałoby znaleźć jakiś taki o, o podobnym kształcie.
Pasujący.
Ja bym tutaj najpierw sprawdził japońskie wynalazki typu Samuraj i te inne, gdzie skoro, skoro dawcą były do kierunków, to może, może i w tym przypadku też będzie dawcą, prawda?
Tak. Mhm.
Dobra, to to sprawdzimy. E,
Tutaj, tam już, już się kurwa uruchamiają.
bo wyjściowo
Rysiek! Możesz chwilę być cicho?
auto powinno mieć podwójny halogen.
Dziękuję. Ale nie, poczekaj chwilę.
Taki jak tu, tylko u nas jest zderzak z innej wersji.
Dziękuję.
Um, no i musimy oczywiście coś tutaj Wymodzić. Nie będziemy się raczej bawili w jakieś chińskie ledy, bo to nie, nie ten kaliber auta.
Tutaj mają, ta wersja ma tutaj dwa halogeny i do tego jakieś, jakieś, jakieś yy, kratki.
Tak. No takie te.
Tylko że my mamy zderzak inny i te mm. zderzaki od tego modelu tutaj z Robertem sprawdzaliśmy przed chwilą. Mają czarną tą wnękę i oprócz tej czarnej wnęki pewnie to zdjęcie wkleisz, jak się uda. Mają tutaj dół malowany, mają, tą wnękę również mają czarną. Tutaj tak, tak to fajnie wygląda, coś ala, ala spoiler. I tu trzeba, trzeba decyzję podjąć.
No dobra, to coś alternatywnego. Myślę, że łatwiej mimo wszystko będzie tutaj zrobić kratkę niż dopasowywać. I...
No nie wiem, czy ten halogen mu tu jest potrzebny, tak szczerze mówiąc. No, no, no jeżeli, jeżeli będzie potrzebny, to tak.
No dobra, sprawdzimy. Sprawdzimy możliwości. Mm.
Tutaj maskę jeszcze Jarek musiał pociąć. Nie wiem, czy pokazywaliście to w poprzednim odcinku, Roberto? <laughs> Ja też nie pamiętam. Jeszcze, jeszcze miałem kształt taki, który wymagał zmiany. Przy masce z jakiegokolwiek metalu moglibyśmy sobie to w jakiś tam sposób podmienić.
Mhm.
Przy kompozytach niestety musiało nastąpić cięcie i klejenie od nowa.
No tak, nie do przeskoczenia. Dobra.
No i co? No to, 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 to.
Dobra, do, do, do brzegu. Lakiernia w sierpniu jeszcze.
Tak.
Uff.
Już jesteśmy w lakierni.
Nie wiem, ale wiesz, o takiej namacalnej części.
No, a na jakim, na jakim to będzie etapie? Wiesz co, może ty tego nie widzisz, Robert nie widzi, wielu z widzów też nie widzi tych postępów, które są, ale tak jak, tak jak dla mnie, no już wielkość tej szczeliny i to, że ona jest równa, to już jest, to, to już jest duży krok.
Nie no, ja, tak. Mhm. Krok gigantyczny.
To samo płaszczyzny, które się zgadzają, te szerokości tych rantów, yy, szerokości szczelin, kształty wszystkich otworów, kształt właściwy zderzaka, który tutaj jest stopniowany, czyli wnęka jest wyżej, później jest uskok i dopiero właściwa tak.
Mhm.
płaszczyzna. Yy, Wszystko wymaga tutaj precyzji, wszystko wymaga czasu, wszystko wymaga roboczo godzin. No, no tak musi być, no.
No wiemy, no po Bentleyu wiemy, że jest to...
No, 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 no. Pewnych rzeczy nie przeskoczymy, musimy tutaj poświęcić yy, troszkę czasu, a w związku z tym, że tak jak się umawialiśmy, tutaj cały czas do tego auta jest przeznaczona jedna osoba, no to, no to, to wszystko się przekłada na,
Czas.
Na czas, na godziny. W międzyczasie jeszcze coś tam wysz-, wy, nam tutaj wyszło yy, blacha, blacharskiego, jakieś, jakieś małe, małe poprawki, czyli opuszczenie bądź podnoszenie wysokości ślizgu, dlatego że w momencie, kiedy chłopaki zrobili już, nadali taki, taki już ostateczny kształt temu zderzakowi i temu uskokowi, okazało się, że brakuje nam dosłownie milimetr na, na tych ślizgach i trzeba było je odciąć, przyspawać nieco niżej po to, żeby już to pasowało.
Dobra.
No to jest taka zabawa, no jest, jest. Jeżeli to ma być fajne, no to troszeczkę to trwa. A tak jak powiedziałem, jedna osoba cały czas tu działa, nawet jak, jak już się wchodzi na tą halę, to już, to już zaczyna wyglądać spójnie. Nie jest to taki ulepek, który był do pewnego czasu, tylko już, już zaczynają się te kształty wyostrzać, na, już dostaje właściwych linii. W momencie, kiedy to nabierze jed, takiego, jednego, jednego koloru, jednej barwy, już chociażby w podkładzie, już będzie to bardzo fajne.
Mhm. No pewnie. Dobra. Czyli naj, największe rewolucje pewnie za dwa trzy tygodnie będą, jak już zaczną się kolory pojawiać.
Jeżeli no, se, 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 mamy, mamy yy, sezon urlopowy.
Chociażby podkładu. Urlopy, tak.
Jeżeli nam tutaj nic nie wyniknie dziwnego, że trzeba będzie Jarka gdzieś prze, przestawić na jakiś czas do innego projektu, myślę, że za tydzień już będzie bardzo dużo, bardzo dużo do przodu. I nawet ci, którzy, którzy są sceptycznie nastawieni do tego i, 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 i nam tutaj wytykają mm,
No, wakacjowanie.
wakacjowanie, nie wiem, <laughs> specjalnie opóźnianie projektu, y, powinni być zadowoleni. No jeszcze stając tutaj nawet chociażby widać kilka, kilka defektów, które trzeba poprawić nawet w tym zderzaku. On, się, on wydaje się w miarę prosty, ale jak spojrzymy na y, płaszczyznę pod pomarańczowym szkłem, na jedną i na drugą stronę, to się okazuje, że ta jest prosta, ta jest tutaj bardziej wypukła. No też trzeba będzie to skorygować.
Mhm.
To są takie niuanse, które, które zrobić trzeba, których teoretycznie nie widać, ale w praktyce jak już to wszystko dostanie jednego koloru, one się uaktywnią, wyostrzą, dlatego że przód widać cały i możemy sobie prawą, lewą stronę porównać.
Tak.
Nie, boki one niekoniecznie muszą być takie same. Ważne, żeby były symy-, w miarę symetryczne, bo dwóch stron nikt naraz nie widzi.
No tak.
Natomiast przód musi być, musi być ładny.
Nie no tak, to jest, to jest jakby twarz auta, tak samo tył, to jednak musi być dopracowane. Dobra. Eee, czyli co? No na tym nam najbardziej zależało, bo Nie spodziewaliśmy się tutaj jakby rewolucji, ale no istotne jest to, kiedy już auto...
A kiedy, się, kiedy była rewolucja przy Bentleyu? Była rewolucja też, była stagnacja, zastój, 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 no ale to...
No wiesz, no była, no. Ale wiesz, rewolucja jest, dlatego dopytuję o tą lakiernię właściwą, no bo to jest takie przeskoczenie tej monotonii największe.
A ja jeszcze nigdzie chcę mówić, mieliśmy, ma, mamy wszystkie cztery koła dystanse już, żeby to auto postawić tak, jak ono będzie wyglądać finalnie.
Dlatego oczywiście nie.
Oczywiście nie mamy.
Nie mamy.
Żeby tu jeszcze nie wyszło coś takiego, że będziemy musieli kawałek błotnika obciąć po to, żeby go wydłużyć bądź skrócić.
Oczywiście nie mamy. Nie no. No to jest cel, powiedzmy, na kolejny odcinek. Eee...
<laughs>
Robert, twoja w tym rzecz, żeby, żeby to e, przeprowadzić i... No tak, no bo to, to faktycznie sporo jeszcze może zmienić.
No nie, no te koła będą, bo w momencie, kiedy, kiedy, kiedy już wszystko będzie, te, te, te kształty będą tutaj nadane takie, jak być powinny, czyli w tej chwili wy, wychwyciliśmy nawet w czasie tego filmu te dwa miejsca, które są różne, to w momencie, kiedy założysz koła, no może się okazać, że któryś łuk wymaga korekty, bądź wysunięcie błotnika, albo, albo, albo tego, schowanie tego błotnika w bok względem całości.
Tak. Mhm. Mhm.
No, w teorii, w teorii wszystko jest pięknie, no a jak to wyjdzie w praktyce, zobaczymy.
Tak. Dobra, czyli e, przywozimy koła.
Koła dystanse, koła dystanse, nie wiem, ktoś, kto robi hamulce, pewnie już ma te dystanse opracowane.
Finalnie.
Tak, Roberto? Czy... <laughs> I byśmy tutaj chcieli już założyć.
No tak, jak stanie na kołach, to już, e, to już mamy auto gotowe w zasadzie powoli do wypychania stąd.
No tak, musimy, musimy go zobaczyć stojącego na kołach.
No.
No to jest podstawa.
Tak.
Przed nakładaniem jakichkolwiek warstw wyrównujących, wypełniających, warstw wyrównujących, no już tych, tych finalnych.
Mhm. Tak.
Bo może się okazać, że jeszcze coś tutaj będziemy musieli skorygować, nie wiem, kurde, no chociażby szerokość tego rantu, który tutaj jest w poziomie. Być może on, on może iść w poziomie, ewentualnie pod jakimś tam kątem, tutaj koło może opona wadzić.
Mhm.
Tutaj w tego typu autach tu będą milimetry, będą, będą prześwity, prześwity bardzo minimalne.
No tak, prześwit będzie mikro.
No i później się okaże, że przy skręceniu nam się błotnik, kołami nam się błotnik złamie, czy, czy, czy odejdzie, czy wszystko poprzestawia.
Mhm.
Takie rzeczy musimy zrobić przed yy, końcem. Przed, przed, przed nakładaniem już tych warstw finalnych. Musimy to sprawdzić.
Dobra.
Tak, Roberto? No jak przekonasz Patryka do tych kół i dystansów, no to dam radę. No to czyń swoją powinność. <laughs>